W bardzo starym zamku spała księżniczka Kunegunda. Dziwna to była królewna, bo spała na stojąco, czaicie? Przyjeżdżały do niej różne fagasy, by zdobyć jej rękę i trochę kasy. Najpierw przyjechał książę Zdzichu Koparka, który miał rękę jak łycha od kopary, dlatego ma pseudonim Koparka.
Witam królewnę!
Jest na tyle dziwny, że właśnie przywitał się ze śpiącą osobą.
Królewno moja najpiękniejsza, przywożę ci 150 sztuk łopat, żebyś mogła plewić sobie swój ogródek.
Ale po co łopata osobie, która ciągle śpi, więc werdykt mógł być tylko jeden. Następnie przybył książę Heniek Krzywomordy, który chciał zaoferować za jej rękę pakiet operacji plastycznych. Heniek najpierw niech sobie sam taki pakiet załatwi, a i królowa oczywiście odrzuciła jego zaloty. Ostatni mości pan to zwykły rolnik, jedyne, co mógł zaoferować królewnie, to kopę siana. Królewicze cisnęli beczkę z rolnika, ale nie spodziewali się jednego.
No w końcu ktoś mi przyniósł coś do spania. Wiecie, jak ciężko było tak przez kilka lat spać na stojąco?
No i wybrała rolnika za męża, a Krzywomordemu aż się kopara wyprostowała. Nara.